To znowu ja, ale dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć kosę na mroźnym świcie. Ogólnie najlepsze buildy do tego to jest kamuflaż, mistrz przetrwania i utrzymują kamizelkę do oglądania, więc bierzemy sobie tą własną 7. No i lecimy. Ogólnie to jest na mapie Mroźny Świt w Call of Duty WW2. Dobra, oczywiście jak zaczynamy, to lecimy sobie tutaj. Ja już... Dobra, i teraz tak. Wam pokazałem. Dobra, lecimy sobie teraz po tą kosę. Tutaj. Tu macie drugi basen, ale nie będę tego pokazywał już, bo to jest nudne. Tu macie pierwszy. Chodzimy sobie na dół, odblokowujemy sobie tutaj. I klikacie sobie tutaj, przytrzymujecie kwadrat, czy nie wiem, co wy tam macie.
Pułkowniku Jefferson,
I teraz sobie używacie najlepiej kamuflażu, żeby to minęło, bo tutaj trzeba trochę postać.
Dzięki Bogu. Agentko Harris, musisz dostarczyć miecz na nasze statki. Czekają na wybrzeżu na zachód od twojej pozycji.
Czekacie sobie chwilkę, zaraz.
Czy mnie słyszysz?
Dobra, mamy kosę.
Rozmawiałam z Saburowem.
Proszę bardzo.
W imieniu
Jego.